Znajdujemy się w Wilkasach, jesteśmy na Akademickich Mistrzostwach Polski 3x3. Pogoda dopisuje, jest bardzo fajnie, klimat, atmosferka, super.
I'll make you move like your boots are on fire. I'll make you jump like you touched a live wire. Ain't no sitting down when I get in the zone. Just give me my crown, let the king take his throne. Oh, I like to groove it.
Nie ma czasu na zastanowienie, ustawianki i jakieś tutaj dyskusje, po prostu trzeba palić, rzucać, trafiać.
You're gonna move it. You're gonna move it.
Można poczuć takie flow, no bo to ten streetball to jest takie flow i jest o wiele więcej miejsca na boisku, można zrobić fajne akcje, ta koszykówka jest bardziej dynamiczna przede wszystkim, to jest chyba najważniejsze, bo dużo się dzieje przede wszystkim i tak na dobrą sprawę przegrywasz mecz na początku, oddasz 2-3 rzuty celne za 3 punkty, ten mecz robi się na styku i tak na dobrą sprawę możesz wygrać spotkanie, także no mega emocje, mega dynamiczna zabawa.
Plan jest na razie powoli, każdy mecz do przodu oby był, co będzie jutro, no to wiadomo, zobaczymy. Będzie ciężko, obsada jest fajna, więc tutaj myślę, że no, mecze są super krótkie, <laughs> więc naprawdę to jest chwila nieuwagi i wiadomo, może iść w jedną, w drugą stronę, więc na razie bym nie skupiała się na dalej niż mecz do przodu. Ale jak tam minimalnie deszczu pokapie, no to jest katastrofa, nie? Jeżeli chodzi o trakcję, więc <clears throat> no, miejmy nadzieję, że nas jutro znowu jakimś bokiem ominie i damy radę.
Jest jeziorko, wszystko jest na miejscu, więc super, jest jedna wielka integracja, więc oby jak najdłużej w Wilkasach.